Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izaka, przed wami kolejny odcinek Overwatcha, serii, gdzie łapiemy haksy grasujące w świecie Counter-Strike'a i dzisiaj już nie w poniedziałek, ani nie wtorek, ani nawet nie w środę, tylko dopiero w czwartek, czyli już właściwie w połowie tygodnia wrzucam ten odcinek, który się mocno niestety opóźnił, w głównej mierze przez to, że nie miałem rangi i nie mogłem nagrywać Overwatcha i nie miałem za bardzo nawet czasu, żeby tego matchmakinga sobie zagrać, ani nawet nie miałem ochoty, szczerze mówiąc. Po tym, co się dzieje ostatnio na matchmakingach, to, to aż się bałem grać tego matchmakinga, więc tak się trochę odłożyło i, i przepraszam was serdecznie. W poniedziałek mi kompletnie w ogóle to wyleciało z głowy, że jest poniedziałek, żeby nagrać Overwatcha, bo byłem, byłem na strzelnicy, ym, gdzie strzelałem w ogóle z ciężkich kalibrów, strzelałem full auto, strzelałem z karabinów snajperskich i w ogóle, i w ogóle, i, i będzie, i, i nagrywaliśmy to przy okazji, robiąc takie porównanie broni, które są w grach komputerowych, jak się strzela w realu, z broni, które są znane w grach komputerowych. Myślę, że to będzie fajny materiał, który się, który wyjdzie za jakiś tydzień, może dwa, na YouTubie, więc możecie, możecie na niego czekać, bo ja na niego czekam na przykład. Tak jak czekałem na to demko właśnie, jak się okazuje. W ogóle sobie muszę ściszyć trochę, bo grałem matchmakinga właśnie przed, chwil-, przed chwilką z Lechem, żeby wbić rangę. Przy okazji dziękuję Leszku, że, że pomogłeś mi wbić, wbić tę rangę, żeby ten odcinek Overwatcha był. No i, i, i z tego miejsca po prostu chciałem was przeprosić, że tyle musieliście czekać. Dziękuję też przy okazji za wszystkie wiadomości z zapytaniem, co się stało z Overwatchem, kiedy odcinek i, i nawet byli ludzie, którzy się martwili o mnie, czy coś się stało, że nie ma tego odcinka, czy coś, a nie każdy oczywiście ogląda streamy i, i mnie wtedy codziennie by widział, że jestem, że wszystko jest okej, no tylko z tym Overwatchem po prostu po prostu jakoś tak wyszło, że właśnie nie było tego, nie było tej rangi, jakoś nie miałem ochoty grać w tego C S a, żeby tę rangę nawet wbić. Powiem szczerze, no na szczęście się już udało. No i, i po to, żeby obejrzeć coś takiego właśnie, moi drodzy. Takie są właśnie czasy w Counter-Strike'u. Ten anty-cheat niby jest, ale właściwie jakby go nie było. Także chyba możemy sobie to przewinąć, bo to nawet nie ma co tracić czasu na takich ludzi. I sobie tutaj zaznaczymy wszystko oczywiste, oczywiste, bo to nie ma co. Tak myślę. W międzyczasie sobie możemy otworzyć skrzyneczkę, bo wypadł mi po matchmakingu, wypadł mi jeden klu-, czy kluczyk, skrzynka mi wypadła, Fracture Case, więc sobie otworzymy, licząc, że coś fajnego wypadnie z tego. Mhm. No to fajnie sobie pomarzyłem. No niestety nic z tego nie wypadło. No ale za chwilę powinien być kolejny Overwatch w takim razie, kolejny demko. No i kolejny demko już się pobiera, elegancko. Oczywiście, moi drodzy, <laughs> kolejny Overwatch już będzie w poniedziałek, o ile oczywiście znowu coś mnie odwali i nie zapomnę albo coś. Ale postaram się więcej wrzucać na YouTube teraz, właśnie przez tego, przez to opóźnienie z Overwatchem, tak gdyby dotarło, że na te materiały też, do, też czekacie cały czas i że tych materiałów ostatnio jest mało, w związku z czym właśnie ten Overwatch dzisiaj jest. Mam też skrót, skrót z, w sensie z live'ów, w sensie Twitch Highlights mam na pewno jeszcze przygotowane. Teraz montowany jest ten odcinek właśnie ze strzelnicy, muszę nagrać też Hellcase'a, jakiś opening, bo dawno nie było, w sumie też ludzie czekają na pewno na skiny, także trochę zaległych materiałów jest do wrzucenia, zatem mam nadzieję, że, że chociaż to wam trochę wynagrodzi, a tutaj mamy jakiś przynajmniej gościa, który się nie patrzy w ziemię, więc to może być ciekawe. To może być w końcu coś ciekawego, no zobaczymy w takim razie, czy cheater, czy nie cheater.
Na razie wygląda całkiem normalnie, nie? Oj. No nie, to było dziwne. To było dziwne, że wycofał w tym momencie. To było dziwne, że wycofał w tym momencie, jak gościu zaczął go skracać na shifcie, a ten reloadował przy ośmiu kulach w magazynku. Kto normalny reloaduje skauta po oddaniu dwóch strzałów? W takiej sytuacji. Nikt. Zatem spodziewam się, że tu jednak mamy pana cheatera. O. Znowu, jedna kula wystrzelona i reload w skaucie. To nie jest normalne. Nikt normalny, żaden normalny gracz grający w C S a nie, nie reloaduje skauta po jednej kuli wystrzelonej. To jest kompletny bezsens. I muszę chyba kichnąć. <coughs> Przepraszam. I dziękuję za na zdrowie, jak coś. No dobrze. Liczę, że pan podejrzany coś tu jeszcze pokaże. Bo są podejrzane akcje, ale to jeszcze jest za mało, żeby go zreportować. Chociaż... Yy, szykuje się już chyba, co? Bo już się szykuje. Aha. Oddaję strzał, zanim jeszcze w ogóle przeciwnika zobaczył. Nie, nie było widać rywala na ekranie, prawda? Tak myślę. Są duale. To popatrzmy, co z dualami zrobi w takim razie. A ten już defense. No ten zawodnik ciekawy. Ciekawy na pewno. Co to? Już fliki chce robić? Co on robi? A może sobie coś konfiguruje i dlatego tak. No to zobaczymy. Zobaczymy, co sobie skonfigurował. No, tutaj jest dziura w smoku, więc mógł to wykorzystać. Ojejku, no i nic nie idzie. Oho. O, ojejku, zdenerwował się, zdaje się. No tylko trzy fragi. Trzy fragi plus wallhack to było za mało jednak. Pora odpalić maszynę, po prostu. Niestety. No, ten to się chyba faktycznie zdenerwował. Ten to się faktycznie zdenerwował, bo za mało tych fragów było do tej pory. No i mamy Isika, pięć headzików z G trzy, S G jeden, tak? Tak się dokładnie nazywa ten karabin. Dobrze pamiętam. Zaraz zobaczymy. Sprawdzimy moją wiedzę z Counter Strike'a. No widzę to znowu. Czemu w ogóle tak macha tym celownikiem jeszcze? Faluje nam tutaj w ten sposób. O. Oho. Dzidzia przeszła. No ale tego sobie możemy chyba... <laughs> No cześć. Ja tu Overwatcha nagrywam. A ty chcesz się pokazać inspektorze? Chcesz się pokazać? Chodź, chodź pokażesz się inspektorze mój. Chodź. Chodź mój inspektorze. Szukamy cheaterów, wiesz? Szukamy cheaterów w Counter Strike'u. O, proszę bardzo.
To inspektor Lusiao. No, to jest cheater, widzisz? To jest cheater, bo on normalnie, widzisz, patrzy w ziemię i strzela w przeciwników, a nie widzi ich nawet. Także to jest cheater, sto procent. Tak jest, to się nagrywa jak coś. To jeszcze okularki. Ulala. Lusiao zawodowiec. No pięknie, Lusia, pięknie. Pięknie wyglądasz. Nie, no tego chyba trzeba przewinąć. Czekaj, bierzemy myszkę. Aha, dobrze. Bierzemy myszkę, czekaj, przewiniemy tego gościa i zreportujemy, wiesz? Zreportujemy go za haksy. A to już nie ma co oglądać. <laughs> No hehe, to nie jest zabawne, że on cheatuje. Dobra, zobacz, tutaj oczywiste, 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 to niewystarczające i przesyłamy werdykt, reportujemy tego cheatera. Elegancko. Jeden cheater mniej, mam nadzieję. Tak, super. To czekamy na kolejne demko i za chwilę lecimy dalej. A ja idę odstawić inspektora Lusiao. Okej, mamy trzecie demko, więc oceniamy dowód na Mirażu. Jak to zwykle bywa. Dzisiaj taki odcinek faktycznie mirażowy bardzo bym powiedział. No ale zobaczymy. Lusia już odstawiona, na razie już się bawi. Jak widzicie, Lusia rośnie jak na drożdżach. Przepraszam, powiem, to już nie jest dziewczynka, to już jest kobieta, mam wrażenie. Już jest taka duża. Dobra, podejrzany dwadzieścia siedem do szesnastu. Mhm. No dobrze, zaczyna się od fraga przez smoka. Ale to się zdarza, prawda? Może jest po prostu dobry. Mołotowa rzucił za, za, za skrzynki na midzie, ogarnia flesze. Powiem wam szczerze, że wcale nie jestem pewny, czy to jest cheater. Ogarnia, zobaczcie, ogarnia granaty, ogarnia co się dzieje na mapie. W sumie jest osiem czternaście, jeszcze w ogóle przegrywa w dodatku. Bo tu widzę, że w jego drużynie jest raczej ciężko. Ale skoro jest osiem czternaście, a to jest demko, który się dopiero zaczyna, to znaczy, że jeszcze będzie fragował w tym meczu i to sporo. Oj. To się nie udało. Teraz chyba dostał info jakieś, że mogli B pójść. No i właśnie, teraz wraca, ale to już będzie za późno, bo terroryści są już na B S-ie. No i zobaczymy, jak sobie poradzi w takiej sytuacji. Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze sprawdza pozycję. Dla mnie, słuchajcie, ładny hedzik. Chyba poszło info jakieś, że jest na galerii, tak mi się wydaje. No to są, to są słuchajcie, jakieś, jakieś wyższe rangi. Tak bym powiedział. Jestem ciekaw dokładnie jakie rangi, ale powiem szczerze, dawno nie było takiego fajnego demka na Overwatchu, żeby gościu miał tyle fragów i żeby nie był cheaterem. Zobaczymy, czy co pokaże, ale dla mnie, słuchajcie, na razie to nie ma haksów. To, że zabił nam idzie przez smokę, to jest normalne. W Counter Strike'u na wyższym poziomie to się zdarza bardzo często tak naprawdę. Jak ludzie wiedzą, jakie są timingi, to na spokojnie takie rzeczy robią. No, tutaj coś poszło info, że coś się na chyba zaczyna dziać. Terroryści coś rzucili?
O, już widzicie, że coś się dzieje. Standardowa pozycja na palących. Zobaczcie, gra ostrożnie, nie? Zresztą ten młodzik widzę, że całą robotę robi. No, tylko jeden został. No i terrorysta sobie uciekł, no ale już wszystko podejrzane widzi właściwie, chociaż tu jest pogoń. W ogóle, słuchajcie, dzisiaj jest, nie wiem, dzisiaj w ogóle jest taki dzień jakiś ciężki, nie wiem, czy u was też tak jest, bo ja w Warszawie dzisiaj pogoda się mocno zmieniła i, i deszcz padał i w ogóle i jakoś takie powietrze zupełnie inne. I dzisiaj się czuję taki ospały, mimo że spałem dzisiaj długo, bo spałem dzisiaj prawie dziewięć godzin, więc pospałem całkiem nieźle, a się czuję taki w ogóle wy, wypluty z, cały z sił i w ogóle, że masakra. Nie wiem, czy też tak dzisiaj macie. No ale cóż, życzę wszystkim zdrówka oczywiście. No a my jeszcze sobie zobaczymy tego gościa, bo to jest naprawdę fajne demko. No takie demo właśnie widzicie w każdym Overwatchu, że będą takie demka, gdzie nie będzie tak łatwo sprawdzić, co się dzieje. A ten naprawdę mądrze gra, zobaczcie, przejmuje sobie mida swoim kolegom. No a tutaj timingowo idealnie to zrobił. No co, dorzucił sobie smoka, żeby tu nikt go nie zaatakował w dobrym momencie. Tutaj jest, tutaj jest ważny timing u niego na pewno. Ale sobie patrzę górę, patrzę sobie dół. Też tak nie chcę się zdradzić, wie, że jego teammate jest od respa i dał mu info prawdopodobnie, że plantuje na standardzie. I tu nie wiem, czy nie słyszał zooma przypadkiem. No, ale to, co teraz robi, to jest dziwne. To było dziwne, ale to też to jest, to, to, był, to był ważny timing tak naprawdę, nie? Po prostu. No też zagrał mądrze w gruncie rzeczy, bo nie musiał niego pikować, skoro jego teammate bronił, bronił bombę, wiedział dokładnie, gdzie jest rywal, wiedział, że bezpie-, bezpieczny jego teammate, to ten sobie wycofywał po prostu. To, to mogło tak wyglądać trochę jak cheatersko, ale, ale jeżeli to jest mądry gość, który dobrze gra granatami, dobrze się wcelowuje ze snajperki, to tak to wygląda. O, tu się nie dogadali za bardzo. No tam musi jakieś info iść. No i fake na bombsite A będzie i zobaczy, co się dzieje na mapie. <laughs> Cała drużyna sobie wycofuje, tu jeszcze ten idzie na plecy, a tam trzech sobie na B weszło. O, i teraz nie widziałem tego fraga, nie spojrzałem. No, to też bardzo mądrze sobie zagrał.
No to jeszcze palak. Ale bardzo dobrze, bardzo dobrze wychyla, słuchajcie. Ma dobre, dobre w ogóle pozycjonowanie celownika. No, no proszę. A to klaczek. Nie no. Ma takie dziwne momenty też, nie? To, to... Ma takie dziwne momenty. Bo teraz nie było słychać, że ten gościu wychyla, tak... Ruszył się tym celownikiem wcześniej. No nie wiem, to jest... Są takie podejrzane momenty u tego typa, nie? Na pewno, są takie podejrzane momenty. Ale są momenty jednak. Raczej. O, jest refrag. Dostał info, że ktoś jeszcze biegnie, no. To na pewno. Nie wiem, czy dostał info, że snajper? Czy może dostał info, że snajper? I dlatego nie wychylał. Nie, to jest w ogóle, słuchajcie, to jest aż dziwne, bo jesteśmy jednak przyzwyczajeni do oglądania demek, gdzie mamy obvious cheaterów tylko i wyłącznie, prawda? A tutaj oglądamy sobie typa, który gra naprawdę bardzo mądrze. Nie wiem, czy czasami, czy czasami aż nie za mądrze nawet, nie? Bo na razie są takie podejrzane akcje też, są takie dziwne momenty faktycznie u niego, ale... Bo te timingi czasami ma takie aż za dobre, nie? Takie ma się wrażenie trochę. Tam chyba poszło info, że jest pałac. O! Ale tutaj było całkowicie normalnie wszystko, co zrobił. No i trzydzieści osiem fragów już nastrzelał gościu. Też normalny frag. A no i w sumie typo bez skinów też jest, nie? Nie no. To jest... To jest dziwne, co ten gościu robi często. Te timingi naprawdę ma czasami takie... Aż... Aż takie... Że bolą aż, nie? Że to jest takie... Za proste wszystko u niego. Momentami jak wychyla. Ale to mi wydaje mi się, że to jest jakiś cały w ogóle premade mógł być w tym meczu. No i czterdziecha zakręcona.
No, takiego Overwatcha dawno nie było, wam powiem. Takiego Overwatcha dawno nie było. A w ogóle wziął inną broń niż A W P, bo on cały czas A W P przecież grał.
Flashbang.
No tutaj też mo-, mo-, bardzo mądrze zagrał znowu, nie? I co, będzie remis? No ciekawe. czterdzieści jeden w tym momencie. No wariat, nie?
Incendiary out.
Tam poszło info, że na B coś się dzieje już, nie? Aha, no i hedzik.
Smoke.
A teraz poszły granaty na A, więc rotuje na A. Dostał też informację, że na A coś się dzieje, prawda? Na, na agresywnie był łodzik i on mógł słyszeć w ogóle te granaty już wyciągane. Zaciągane te granaty mógł słyszeć. I to się znowu nic nie dzieje. Już myślałem, że ten tukan dostał od niego w respie, ale to było niemożliwe raczej.
Throwing smoke. Deploying flashbang.
No już chyba po meczu. I nawet podejrzany nie muszą nic, nic specjalnego robić.
Laying down smoke.
Teraz poszło info. No, a może jednak coś jeszcze będzie musiał zrobić. Jest cztery na dwa. Widzę, że przeskoczył na standard. Dobrze operuje granatami, chociaż ten flash był słaby, zdaje się. I musiała chyba pójść jakieś info, że jest na ninja. O! I tutaj też ten timing był taki dziwny, jak zeskoczył. Kurde, dziwny jest ten gościu. I ta reakcja też bardzo szybka była, wam powiem. O Jezus. Tutaj, kurczę blade, dziwne były te rzeczy. Nie, nie no, czasami... Miał czasami takie bardzo dziwne timingi, nie? Ten gość miał takie czasami bardzo dziwne timingi. Ale... Ale były akcje, że mógł się inaczej zachować też jak cheater, a się nie zachował, więc...
To było dziwne. No ale porował dużo granatami. Ogarniał gierkę. Dobrze się wcelował ze snajperki. Dlatego ja, słuchajcie, to znaczy niewystarczające dowody, bo mimo tego, że mogło się od-, dało się odczuć pewne wibracje haksa na pewno. To było takie czasami podejrzane, że to było aż takie dziwne, że czasami to było aż za proste. Ale ja bym to jednak nie reportował, bo, bo nie jestem pewny. Nie jestem pewny tego, więc nie mogę tego zreportować i myślę, że tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć dzisiejszego Overwatcha. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Wybaczcie, że musieliście czekać tyle czasu, bo, bo trzy dni opóźnienia, bo dzisiaj czwartek. Liczę, że wybaczycie. W poniedziałek oczywiście Overwatch będzie, mam nadzieję, planowo, pewnie koło godziny siedemnastej, osiemnastej, coś takiego jak to zwykle. Także zapraszam na niego serdecznie. Dzisiaj zapraszam też na, na streamek, oczywiście, tak jak zresztą codziennie, poza piątkami, bo w piątki raczej nie streamuję, a dzisiaj zapraszam, bo gramy turniej w Valoranta, X-Komago Cup, będziemy grali kolejny meczyk, zdaje się, no i później zobaczymy, co będzie grane. Może jakiś Warzone, może jakiś Fall Guys, może jakiś Among Us, pomyślimy. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.